Kiedy patrzę na otaczającą mnie codzienność, zdaję sobie sprawę, że świat dzieli się na tych, którzy mają więcej i na tych, którzy mają mniej. I tak jest od zawsze. Pośród nas zawsze byli ci, którzy byli bardziej ubodzy i ci, którzy byli bardziej nadziani. Biedny czy bogaty? To jest pytanie, które zawsze sobie stawiam wtedy, kiedy patrzę na oblicze Słowa Bożego i kiedy wyobrażam sobie, jestem też tego pewien, że mam najbardziej bogatego Ojca na świecie, jakim jest Bóg. Bo nikogo, kto ma więcej ziemi, więcej majętności, nie ma nikogo, do kogo należałoby tyle, co należy do Boga. I kiedy czytam Psalm czterdziesty dziewiąty, czytam o tym, że te rzeczy, które mamy tutaj, są najzwyczajniej w świecie nietrwałe. Nawet najlepsze samochody się psują, nawet najlepszy rower może złapać dętkę, nawet najlepszy telefon może ulec awarii wskutek wypadku, nie wiem, przejechania samochodem, utopienia, zakurzenia, czegokolwiek. Nie ma rzeczy, która byłaby w jakiś sposób niezniszczalna. Niezniszczalna jest tylko i wyłącznie relacja Boga z człowiekiem. I o tym też mówi ten psalm. Przewodnikowi chóru psalm synów Koracha. Słuchajcie tego wszystkie ludy, nakłońcie uszu wszyscy mieszkańcy świata. Zarówno wy, synowie ludu, jak wy, synowie możnych, zarówno bogaty, jak i ubogi. Usta moje będą wypowiadać słowa mądre, a rozmyślanie serca mego będzie rozsądne. Nakłonię do przypowieści ucho swoje, rozwiążę przy cytrze zagadkę swoją. Czemu mam się bać w dniach złych, gdy osacza mnie złość moich napastników, którzy polegają na dostatkach swoich i chlubią się mnóstwem bogactw swoich? Przecież brata żadnym sposobem nie wykupi człowiek, ani też nie da Bogu za niego okupu. Bo okup za duszę jest zbyt drogi i nie wystarczy nigdy, by mógł żyć dalej na zawsze i nie oglądał grobu. Zobaczy bowiem, że mądrzy umierają, głupi i prostak pospołu giną i zostawiają obcym bogactwo swoje. Domy ich są grobami na wieki, mieszkania ich z pokolenia w pokolenie, chociaż imionami swymi nazwali kraje. Ale człowiek, choć żyje w przepychu, nie ostoi się. Podobny jest do bydląt, które giną. Taka to jest droga tych, którzy żyją w błędnej pewności siebie. I taki koniec tych, którym własna mowa się podoba. Pędzą jak owce do otchłani, śmierć jest pasterzem ich. Ale prawi panować będą nad nimi z poranku. Zamysły ich będą unicestwione. Otchłań będzie ich mieszkaniem. Lecz Bóg wyzwoli duszę moją z krainy umarłych, ponieważ weźmie mnie do siebie.
Nie bój się, gdy się ktoś bogaci, gdy rośnie chwała domu jego, bo gdy umrze, nic z sobą nie weźmie i nie pójdzie za nim chwała jego. Choćby za życia swego mienił się szczęśliwym, choćby się chwalił, że mu się dobrze wiedzie, pójdzie do pokolenia ojców swoich, którzy już nigdy nie ujrzą światłości. Człowiek, który żyje w przepychu, tego nie pojmie. Podobny jest do bydląt, które giną. I kiedy czytam ten psalm, zdaję sobie sprawę, że wcale nie jest tak źle się bogacić. Bo psalmista nie potępia tych, którzy mają więcej. Co więcej, on mówi, że dobrze jest mieć więcej, bo mamy więcej do rozdysponowania. I wtedy możemy się dzielić swoim dobrem z innymi. Nie mogę komuś pomóc z czegoś, czego nie mam. Paweł w jednym ze swoich listów pisał o tym, że wsparli tych, którzy byli ubodzy i potrzebujący z tego, co mieli. Nie jest napisane, że wtedy, kiedy mój brat lub siostra potrzebują pomocy, to ja mam się zapożyczać po to, żeby kogoś ratować. Pomagać trzeba rozsądnie i w miarę umiejętności, jakie Bóg nam dał. I każdy ma inne możliwości i inne umiejętności do tego, żeby pomagać. Dla jednego jest to ciężka praca i zaangażowania, dla innego jest to stawanie w sporze, w modlitwie i duchowa walka. Dla innych czasami wystarczy być i być wystarczająco dobrą osobą, która umie słuchać, a nie mówić. A mówić potrafimy wszyscy, lecz słuchać już nie każdy. A drugi werset tego psalmu mówi wyraźnie: słuchajcie tego wszystkie ludy, nakłońcie uszu wszyscy mieszkańcy świata. Psalmista przypomina nam w naszym codziennym pędzie, życiu, niezależnie od tego, jakie byśmy nie wiedli, że i tak wszyscy nic ze sobą na drugą stronę nie zabierzemy. Nie zabierzesz swoich dzieci, nie zabierzesz swoich wnuków, nie zabierzesz swojego domu ani swojego samochodu, ani nic, co jest tobie bliskie. Nie zabierzesz komputera, laptopa, tableta, nic ze sobą nie zabierzesz na tamten świat. A tamten świat jest nierozerwalnie częścią tego, w którym teraz żyjemy. I Bóg mówi wyraźnie: zarówno wy, synowie ludu, jak i wy, synowie możny, zarówno ubogi, jak i bogaty. Nie ma znaczenia. Niektórzy twierdzą, że śmierć jest wystarczającą sprawiedliwością, bo dotyka każdą warstwę społeczną. Biednych i bogatych, starców i dzieci, dorosłych i młodzież. Czy śmierć jest sprawiedliwa? Ciężko mnie to oceniać. Wiem, że śmierć spotyka każdego człowieka, lecz ci, którzy wierzą, przechodzą ze śmierci do życia. I to jest wartość, która jest ponadnaturalna. To jest wartość, o której warto mówić. Dlatego skupię się wokół wersetu ósmego i dziewiątego, które mówią wprost. Przecież brata żadnym sposobem nie wykupi człowiek, ani też nie da Bogu za niego okupu, bo okup za duszę jest zbyt drogi i nie wystarczy nigdy.
Nie ma możliwości, żeby ja jako człowiek mógł sobie zaskarbić miejsce w niebie swoimi uczynkami, postawą, majętnością, jałmużną, darowizną, czymkolwiek, czegokolwiek bym nie zrobił, zawsze będzie to za mało jako okup za duszę. Jedyny okup za duszę, który był wystarczający, to była drogocenna krew Pana Jezusa, która obmyła nas wszystkich z grzechu. Jedna kropla Jego krwi jest więcej warta niż wszelkie majątności tego świata. Bo za wszelkie majątności tego świata mogę zadbać tylko i wyłącznie o siebie tu i teraz. A wtedy, kiedy przyrównuję to do wieczności, to tak naprawdę trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt lat nijak ma się do tego, co nigdy się nie kończy. Wieczność jest takim stanem czasu, który trudno nam jest pojąć jako ludziom, bo żyjemy w sferze czasu. Czas jest dla nas, a nie my dla niego. I kiedy doba ma dwadzieścia cztery godziny i my żyjemy w jej cyklu, to często wydawałoby się, że gdyby była jedna godzina lub dwie więcej, to by wystarczało czasu. Nieprawda. Czas jest zawsze taki sam. Pytanie, jak go gospodarujemy. Wtedy, kiedy jestem w stanie zagospodarować czas na to, co się podoba Bogu, wtedy moja relacja z Nim wzrasta i jest lepsza. I do tego też zachęca psalmista i mówi wprost w wersie siedemnastym. Nie bój się, gdy ktoś się bogaci, gdy rośnie chwała domu jego. Ja nie mam się przejmować tym, że ktoś ma więcej ode mnie. Ja mam dbać o swoje serce. Mogę mieć miliony na koncie. Ach, fajnie by było, gdybym miał. Ale przy tym chodzi o to, żeby mieć serce przy Bogu. Bo nie ma znaczenia, kto ile ma zer na koncie i kto jaki ma majątek. Znaczenie ma przede wszystkim to, gdzie jest twoje i moje serce wtedy, kiedy budujemy z Bogiem relacje. Bo jakby nie było, los człowieka jest podobny do bydląt, ale nie taki sam. Jest tak, że taki warchlaczek żyje sobie, żyje i pada, albo go obijają na schab. Bardzo różnie. A z nami jak jest? Żyjemy i sami często doprawiamy się przez swoją nieroztropność, przez swoje zaniedbania, różne choroby nas dopadają, które są skutkiem postępowania i bardzo często konsekwencją niewłaściwego podejścia nas samych do nas samych. dziewięćdziesiąt procent chorób, które są, są nie na skutek tego, co nas otacza, a na skutek naszego podejścia do tego, co otacza nas.
I tak często jest też w życiu duchowym. Dopadają nas różne choroby i tracimy i nie możemy się wzbogacić w Bogu przez to, że my Boga hamujemy. I zamiast pracować nad tym, żeby mieć skarby w niebie, pracujemy nad tym, żeby skupić się na tym, co jest tu i teraz. A psalmista wprost zachęca, że to, co mamy tu i teraz, jest niewiele warte. Są rzeczy, które są przydatne. Ci, którzy mają, to wiedzą, że smartfon jest przydatny. Można nim cyknąć zdjęcie, można z nim z kimś porozmawiać przez kamerkę. To jest po prostu przydatna rzecz. Ale nie jest niezbędna. Jeśli poświęcę więcej czasu na to, żeby spędzać czas swój z telefonem niż z Bogiem, to znaczy, że moje serce jest w niewłaściwym miejscu. Pytanie, odwieczne pytanie, kiedy czytam Słowo Boże, zawsze jest jedno i to samo. W którym miejscu jest moje serce i wokół czego się skupia? Bo to znaczy, że to jest moim skarbem i to jest centrum mojego życia. Jeśli centrum mojego życia jest moja osobista relacja z Jezusem Chrystusem i z Jego Słowem, to wszystko jest jak w najlepszym porządku. I wszystkie rzeczy, z których korzystam, są tylko i wyłącznie narzędziami do tego, żeby ją pogłębiać i żeby z niej korzystać. A przy tym normalnie żyć, funkcjonować, oddychać, pracować, płacić podatki, po prostu żyć. Ale jeśli skupiam się wokół mojego życia doczesnego tu i teraz, to tak naprawdę jestem marnym człowiekiem. Bo zależy mi tylko i wyłącznie na tym, żeby mieć coraz to nowsze i lepsze rzeczy, żeby coraz lepiej i fajniej wyglądać, ale to nie prowadzi mnie do tego, że będę żył z Bogiem. Lecz moje życie coraz bardziej przypomina życie bez Boga. I nie chodzi o to, żeby siebie zaniedbać. Chodzi o to, żeby nie poprzestawać na tym, co jest tylko i wyłącznie chwilowe i tymczasowe. No bo wszystko, co jest tutaj i teraz, przeminie, zniknie. Kiedy odejdę z tego świata, nic nie będę w stanie ze sobą zabrać. Słowo Boże o tym mówi wprost. Nasze ludzkie doświadczenia mówią o tym wprost. Każdy z nas był na jakimś pożegnaniu ostatnim i odprowadzał kogoś na cmentarzu. Najczęściej były to osoby, które albo już były w trumnie, albo były w urnie. Ale żadna z tych osób podczas ostatniego pożegnania nie mogła ani wypowiedzieć żadnego słowa już, ani nic ze sobą na tamten świat wziąć nie mogła. A między tym światem tutaj doczesnym, a tym wiecznym jest olbrzymia przestrzeń. Przestrzeń czasu.
Nasz czas tutaj jest ograniczony. I tylko Bogu jest wiadomo, kto jaki czas ma. Kto się jutro z nas obudzi, a kto nie. Nikt z nas tego nie wie. Nie mam pewności tego, że wtedy, kiedy zasnę, rano się obudzę. To daje tylko Bóg. Ale mam tą pewność, że wtedy, kiedy się obudzę, to obudzę się razem z Nim. I to jest niesamowite i piękne, że wtedy, kiedy ja odejdę z tego świata, nic z sobą nie wezmę, ale chwała Jego domu będzie ze mną. I nie mam się przejmować tym, że ktoś ma więcej, ktoś ma mniej. Mam skupić się w tym wszystkim na swojej osobistej relacji. Bo dla Boga nie ma znaczenia to, że ty jeździsz lepszym samochodem ode mnie, a ty masz trochę większy dom. Dla Boga ma znaczenie, gdzie w tym jest moje serce. Czy ja ci zazdroszczę, czy jestem Bogu wdzięczny za to, że ktoś ma od Boga błogosławieństwo. Dobrze jest mieszkać w pokoju dwa na trzy metry? Kwestia przyzwyczajenia. Ja tak mieszkałem przez kilka lat. Byłem Bogu wdzięczny. Teraz mam pięć na cztery metry. Co będzie dalej? Nie wiem. Teraz mam dwadzieścia metrów. dwadzieścia dwa metry kwadratowe. Jest całkiem przyjemnie. Więcej przestrzeni do zagracenia i bałaganu. A nic z sobą i tak tego nie wezmę. Żadnej książki, żadnej swojej ulubionej rzeczy, żadnej technologii. Nie ma możliwości, żebym cokolwiek z tego, co mam teraz i co jest moje, zapracowane lub ofiarowane przez kogoś, żebym mógł to wziąć dalej. Tak samo każdy z nas. Dla tych, którzy mają zadłużenia, powiem wam dobre słowo. Kredyty z wami na tamtą stronę nie pójdą. Zadłużenia też nie. Ale serce nasze ma niesamowite znaczenie. Gdzie jest moje serce i w czym chcę być bogaty? W tym, co jest tu i teraz, czy w czymś, co było, jest i będzie i zawsze będzie trwać? To jest pytanie, które zawsze warto sobie postawić. No bo jakby nie było, nie mam się lękać wtedy, gdy ktoś się bogaci. Powinienem wtedy przede wszystkim zatroszczyć się o tym, gdzie w tym momencie jest moje serce. Amen.